Autografy rozdane. Przy promocji książki to podstawa. Jan Regulski wydał 7. książkę, ale skupmy się na okazji temu towarzyszącej. Uroczysta sesja Rady Powiatu Działdowskiego odbyła się, by utrwalić fakty historyczne.
W obiegu są właściwie dwie daty. 17 stycznia wkroczenie armii Hallera na teren powiatu działdowskiego i 18 stycznia odbyło się o 12 w ratuszu miejskim formalne przekazanie ziemi działdowskiej przez stronę niemiecką.
1920-2020 i zrobiła się okrągła rocznica. Stulecie zobowiązuje do zatrzymania się na chwilę. Wykład z Janem Regulskim, człowiekiem z bogatą karierą nauczycielską, na każdym zrobi wrażenie. Lata praktyki robią swoje.
17 stycznia kojarzy mi się paskudnie z 17 stycznia 1945 roku z tak zwanym wyzwoleniem, które odbyło się zgodnie z powiedzeniem: zamienił stryjek siekierkę na kijek. Na miejsce brunatnych weszli czerwoni okupanci i mordowali i kradli tak jak ich poprzednicy.
Za swoją działalność pedagogiczną Jan Regulski otrzymał wiele odznaczeń i nagród, jak Krzyż Kawalerski Orderu Odrodzenia Polski, Złoty Krzyż Zasługi, Medal Komisji Edukacji Narodowej, liczne nagrody Ministra Edukacji Narodowej i Kuratora Oświaty. Za działalność kulturalną i publicystyczną w roku 2011 otrzymał honorową odznakę Zasłużony dla Kultury Polskiej, przyznaną przez Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego.